Teraz akurat mamy trochę lepszą pogodę, jeżeli chodzi o ten telewizyjny aspekt, bo rozproszone światło, trochę mamy chmur i rozmawiamy z gośćmi. Teraz akurat pani doktor, inżynier habilitowana Justyna Patalas-Maliszewska, dyrektor Instytutu Inżynierii Mechanicznej Uniwersytetu Zielonogórskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I pan Miłosz Bogdański, Aeroklub Ziemi Lubuskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Porozmawiamy sobie może o dronach, bo w kontekście winnic, bo wydaje się, że to jest daleko jedno od drugiego, bo z jednej strony jakaś wysoka technologia i coś, co tam lata w powietrzu. W jaki sposób łączą się drony z winnicami?
Ja mogę zacząć?
Proszę.
Tak, <laughs> dobrze. Rozpocznę historię od początku. My trochę jako Instytut Inżynierii Mechanicznej to tą przygodę z dronami rozpoczęliśmy jakiś czas temu przy realizacji projektów transgranicznych z naszymi kolegami z Brandenburskiego Technicznego Uniwersytetu w Cottbus i wspólnie ze Strażą Pożarną Zielonej Góry i Cottbus prowadziliśmy dwa duże projekty mówiące o tym, jak wykorzystywać te drony w służbie Straży Pożarnej, a my jako naukowcy pracowaliśmy nad tym, jak pozyskane dane, czy z kamer, czy z różnych innych czujników, można w sposób ciekawy i interesujący do wykorzystania do przyszłych działań po prostu zaadoptować. I tym się zajęliśmy, to robiliśmy i to nas skłoniło też do dalszych działań, ponieważ teraz wspólnie z Aeroklubem Ziemi Lubuskiej, z naszymi kolegami, pracujemy nad nowym kierunkiem kształcenia. Chcemy i uruchamiamy kierunek inżynieria lotnicza, gdzie będziemy kształcić na dwóch specjalnościach. Pierwszy to są nasi mechanicy lotnicy, a drugi to jest właśnie obsługa bezzałogowych statków powietrznych.
Pan Miłosz ma na koszulce taki napis instruktor i pewnie pan się zajmuje czymś takim właśnie jak szkolenie tych pilotów, bo ja latałem różnymi dronami, znaczy wielokrotnie lądowałem na ziemi w zupełnie haniebny sposób. Domyślam się, że żeby uzyskać taką licencję, bo pewnie na coś takiego jest jakaś licencja, trzeba przejść jakieś szkolenie. Co ono obejmuje?
No zdecydowanie. Dzisiaj tak naprawdę to latanie dronami czy bezpilotowymi statkami powietrznymi, bo tak to brzmi pewnie ładniej i zdecydowanie bardziej trafnie. Latanie tymi bezpilotowcami to normalna działalność lotnicza, tak jakbyśmy latali samolotem, szybowcem, balonem, śmigłowcem. Tych rodzajów operacji lotniczych realizowanych komercyjnie przez operatorów bezzałogowych statków powietrznych zgodnie z przepisami jest dzisiaj 9 różnych i w zasadzie we wszystkich tych obszarach szkolenia my jako Ośrodek Szkolenia Lotniczego Aeroklubu Ziemi Lubuskiej jesteśmy w stanie szkolić. Te szkolenia w zależności od tego, jakim dronem operujemy, jakie on ma możliwości, w jakiej sferze się poruszamy, bo inaczej będzie pojmowana działalność z widzialnością tego drona czy niewielkim statkiem powietrznym, a inaczej wtedy, kiedy będziemy latać bez możliwości obserwacji tego naszego statku powietrznego i będziemy korzystać tylko i wyłącznie z elektroniki, która nam pokazuje, gdzie, w którym miejscu ten nasz statek powietrzny się znajduje.
Czyli to jest coś takiego jak powiedzmy na stacji radarowej, że się siedzi i się widzi, gdzie on jest, na jakiej wysokości, mamy jakieś parametry, tak jak w kokpicie i resztę i nie widzimy, tak? Ale on coś widzi.
Tak, takie statki powietrzne też są. One bardziej kojarzone są dzisiaj z takim kontenerem znajdującym się gdzieś na zapleczu bazy wojskowej, bo najbardziej rozwinięte to rzeczywiście są te duże, bezzałogowe statki powietrzne, które mogą poruszać się daleko, wysoko i bardzo długo, poruszać się w przestrzeni powietrznej.
No tak, wojskowe wykorzystanie.
Dzisiaj te mniejsze bezzałogowe statki powietrzne, które poruszają się na stosunkowo krótkich zasięgach i o stosunkowo niedużej długotrwałości lotu, mówimy tu o 50 km zasięgu, 3 godzinach lotu, to tak naprawdę wystarczy specjalistyczny komputer, na którym wyświetlone są parametry i często również obraz z kamery, który widzi ten nasz bezzałogowiec.
Pani Justyno, to może przejdźmy do tego, jak to się wiąże z tymi winnicami. Do czego faktycznie te drony byłyby wykorzystywane? Bo wiem, że w zaawansowanym takim rolnictwie, w hydroponice gdzieś tam na zachodzie powiedzmy, są całe systemy na przykład szklarniowe, gdzie jeżdżą sobie z kolei takie roboty, mają jakieś sensory, rozpoznają nawet choroby, na podstawie tego, co widzą w liściach, są w stanie zaaplikować odpowiednie nawozy i tak dalej. Jak tutaj to wygląda?
No właśnie rozmawialiśmy nawet tutaj przed wejściem na żywo, że z jednej strony wyobrażamy sobie, że mamy osoby, które obsługują i to tak naprawdę nie można w ten sposób traktować to odrębnie, że jest osoba umiejąca, posiadająca kompetencje i jest odrębnie ten bezzałogowy statek powietrzny, czyli dron, tylko to musi być połączona sieć, czyli musimy zaplanować, tak, w jak te winnice będą monitorowane przez odpowiednio wyspecjalizowane osoby, w jaki sposób my będziemy monitorować, czyli zbierać te dane w rzeczywistym czasie, które są z kamer, z czujników, tak jak było tutaj powiedziane. I my także musimy monitorować te elementy, które pokazują nam, że już, tak jak rozmawialiśmy, że na przykład bateria już jest słaba, już powinien wrócić ten dron na miejsce. Albo również to podjęliśmy, że jeżeli ten dron zostanie w jakiś sposób uszkodzony, to my również musimy wiedzieć, gdzie ten dron spadnie, żeby go po prostu zebrać. I teraz winnice i drony. Tak, my dzięki takiemu wykorzystaniu tych bezzałogowych statków powietrznych możemy zdiagnozować różne szkodniki, stan chorób poprzez właśnie dokładne analizę obrazów z kamer.
Dlatego są naukowcy i dlatego jest inżynieria mechaniczna, że my potrafimy doskonale z tych danych, zastosując odpowiednie metody, narzędzia, no zdiagnozować i wskazać, w którym miejscu, w jakim terenie, co można zrobić i idealnie byłoby, gdybyśmy mogli te dane z czasu rzeczywistego porównywać z tym materiałem, który już mamy, no i wskazywać pożądane scenariusze dalszych działań naprawczych.
Ja się domyślam, że to jest pewnego rodzaju pieśń przyszłości, dlatego że jeszcze pewnie nie latają te drony, czy już?
Tak jak mówiliśmy, my już pilotażowe mieliśmy w służbie w naszych wcześniejszych projektach, natomiast tak, my przygotowujemy bardzo mocno zaplecze techniczne, kompetencje, bo musimy mieć też osoby wykształcone, stąd całe holistyczne podejście do tego, zintegrowane, my działamy wspólnie na roboczo, ciągle jesteśmy w pracy i budujemy, tak, budujemy naszą nową historię, tak powiem, wracamy.
Tak, no bo skoro mówimy o dronie jako narzędziu pracy rolnika i mówimy tutaj o winnicach, no my wiemy, że to jest nowoczesne, uniwersalne narzędzie. Zaletą bezzałogowca jest to, że operator znajduje się często w tym samym miejscu, w którym pracuje. Nie mamy tak jak w przypadku samolotu agro, który musi wystartować z bazowego lotniska, dolecieć do miejsca wykonywania prac. Często winnicę mamy tak jak w Zielonej Górze, w centrum miasta. Trudno byłoby, żebyśmy zobaczyli tutaj wielki, ogromny, hałaśliwy samolot pracujący tak.
No jeszcze koszty paliwa, jeszcze emisja i takie inne rzeczy.
Tak, a tutaj dron wystartuje sobie tak naprawdę z miejsca, wykona swoją pracę, bo tych prac może być dużo, tak jak mówiła pani doktor. Jest to uniwersalna platforma, na którą możemy podwiesić wszystko, czyli możemy i obserwować kamerami, i skanować, sprawdzać przeróżne parametry, gleby, nawożenie, sposób rozwoju roślin, dojrzewanie, możemy planować zbiory, ale też możemy wykonywać bezzałogowcem opryski. Tak jak kiedyś samolot rolniczy latał nad polem, to dzisiaj bezzałogowcem możemy wykonywać opryski zarówno na szkodniki, jak i nawozić.
No właśnie, panie Miłoszu, jakie są typy tych dronów? Bo mówiliśmy o tych wojskowych, które są najbardziej zaawansowane. Wszyscy mniej więcej wiedzą, zwłaszcza po ostatnich wojennych perypetiach w mediach, jak takie wojskowe drony wyglądają. A taki rolniczy dron, co on ma takiego?
No na przykład zbiornik na 30 litrów substancji, którą można go zalać, atomizery.
No to już jest potężna maszyna.
Tak, to jest taki dron, który już waży 40-50 kg i więcej. Więc tak naprawdę ile potrzeb i zastosowań, tyle różnych maszyn, bo jesteśmy w stanie zbudować dzisiaj przy tej technologii wszystko, od najmniejszych takich, które przenoszą lekką kamerę termowizyjną, do takich, które potrafią wykonywać prace agrolotnicze.
I ja muszę tutaj dodać, że no znowu jest ważna ta harmonia i to zrównoważenie, no bo musimy mieć osoby, które potrafią obsługiwać, no bo technologia jest technologią, ale musimy mieć kompetentnych osoby, które potrafią wcześniej nauczyć się, przejść odpowiednie szkolenia, bo to trzeba, no i następnie po prostu poczuć tą pasję i pracować.
No to kształcenie z jednej strony jest takie właśnie lotnicze, a z drugiej strony to co to obejmuje, jeżeli to już będzie jakiś kierunek?
Tak, tak jak powiedziałam we wstępie, myśmy zaplanowali dwie specjalności. I na tej jednej specjalności dokładnie będzie obsługa bezzałogowych statków powietrznych. No i tam właśnie jest ten człowiek, maszyna, ta harmonia i nauczymy.
Bo już analiza danych to już jest domena kogoś innego, jak się domyślam.
To będzie w ramach osoby, jeżeli ktoś będzie bardziej czuł się jako analityk danych niż ten, który obsługuje i lata w terenie, no to też będzie miał taką możliwość.
No w takim razie zachęcamy do tego, żeby się zainteresować ofertą Uniwersytetu Zielonogórskiego i Aeroklubu Ziemi Lubuskiej. Śledźcie to, pewnie są dostępne dane w internecie. Także ktoś, kto by chciał sobie polatać dronem, ale na serio, nie jakimś takim malutkim, tylko takim porządnym, 40-50 kg i jeszcze móc coś opryskać, no to zapraszamy do zainteresowania. Moimi gośćmi dzisiaj w studio plenerowym Radia Index byli państwo, pani doktor habilitowana inżynier Justyna Patalas-Maliszewska, dziękuję.
Dziękuję.
I pan Miłosz Bogdański, instruktor lotniczy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie. Do zobaczenia. Śledźcie nas.